DżanetA, widziałam, co kupowałaś.
Już nie dam się na to nabrać, ciocia.
Niebieskiego elektryka.
Nie powiesz mamie?
Irenie nie powiem, bo nie jestem konfiturą, ale Anka to już ze mnie wyciągnęła.
Ciekawe, czy powiedziała.
Lepiej, żeby powiedziała, bo jak nie powie, to znaczy, że cię będzie torturować.
A może powiem, że tobie kupowałam?
Możesz, ale nikt ci nie uwierzy.
Skąd wiesz?
Bo ja bym nigdy nie wybrała takiego obrzydliwego koloru. Wiadomo, że ja to tylko róż albo pantera.
A jesteś ze mną czy nie?
Ja cię będę kryła, nie wiem jak Anka.
I co?
Połknęła haczyk, macie ją w garści.
Dla mnie to jest kara idealna, z fantazją. Zapamięta do końca życia. Ale kusi mnie ten szlaban i zakaz telefonu. Gdzie szlaban, jak my do Egiptu lecimy za kilka dni, a telefon to mi jeszcze sama będziesz prosić, żeby nosiła. Przy tyłku, dla kontroli. Co tam? Wszystko wiemy. Dzięki, ciocia. Przecież to ja powiedziałam, nie ta wata cukrowa. Zdrowia nie będziesz psuć, babcia pilnuje. Mam szlaban? Nie. Gorzej. Zabierasz mi telefon?